Jak zacząć materiał o grze, która przyciągnęła mnie do komputera na dłużej niż którykolwiek z nowych asasynów? Grze, która zmusiła mnie do ponad dwóch tysięcy quicksave'ów, a niektóre walki musiałem dosłownie rozchodzić po mieszkaniu. Na Baldur's Gate trzy czekaliśmy dwadzieścia trzy lata. Na pewno ja tyle czekałem. Utonąłem, zostałem wessany jednocześnie obrywając z każdej strony informacjami, newsami czy nawet TikTokami wieszczącymi najlepszego R P G od lat. Inni krzyczeli, że to Divinity Original Sin trzy, a nie Baldur's Gate. Tylko kto miał rację? Czy mamy do czynienia z nowym standardem gier? Czy więc we wrotach Baldura znajdziemy mesjasza gatunku albo mesjasza gier w ogóle? Będzie trochę słodzenia, będzie trochę sypania solą po ranach, dlatego ruszajmy. Pierwsze zwiastuny dały nam dość solidny pogląd na to, czego dotyczyć ma fabuła. Główna oś intrygi kręci się wokół łupieżców umysłu, tych mackowatych stworów na dwóch nogach i tego, że niczym w Emilcinie ich wielkie statki porwały zdecydowanie zbyt wiele osób, by rozmnażać się przez kijanki. Brzmi to dziwacznie, ale oczywiście pokręci się fabularnie jeszcze bardziej. Statek z nami rozbija się, a my zamiast zamienić się w krwawy placek, jakimś cudem przeżywamy. I to jest mikroskopijny skrót intra tej gry. Nie ma sensu tłumaczyć zawiłości fabularnych ze świata D and D, które działy się wcześniej, czyli na przykład Descent into Avernus, bo gra robi to sama i robi to naprawdę dobrze. Dodam, że bardzo w duchu tradycyjnego papierowego R P G, ale o tym pewnie będę wspominał jeszcze wielokrotnie. Mini spoilery, więc uwaga, tutaj daję timestamp. Głównym tematem jest tutaj zainfekowanie kijanką łupieżców, która z jakiegoś powodu na nas nie działa, a na mapie wierzeń pojawił się niejaki Absolut, który gromadzi zdecydowanie za dużo wiernych. Koniec spoilerów. I tutaj warto wspomnieć, że osoby liczące na oldschoolowego izometrycznego R P G z aktywną pauzą, który stałby na Infinity Engine, będą raczej zawiedzione. Wiele rozwiązań, szkielet wręcz został przeniesiony żywcem z Divinity i pokryty okleiną w kolorze Dungeons and Dragons. Ale czy to źle? W mojej opinii absolutnie nie. Taktyczność starć pozostała, a wszelkiego rodzaju buffy i debuffy wciąż mogą grać kluczową rolę w potyczkach i nie tylko. Nieodzownym elementem bowiem stały się rzuty na umiejętności. Kość dwudziestościenna wzbogacana przez modyfikatory dodatnie lub ujemne może determinować, jak poradzimy sobie w danej sytuacji, chcąc wymigać się, oszukać kogoś, podnieść coś ciężkiego, czy wykryć pułapkę, by następnie ją rozbroić. Jednak osoby przyzwyczajone do rozlewania wody i rażenia jej prądem, by zrobić sobie czar obszarowy, albo układania skrzynek, by blokować drogę wrogom jak w Original Sin, Tutaj też znajdą te elementy. Lepiej przygotowane, ładniejsze, ale wciąż znajome z innej serii. Największą mocą trzeciego Baldura nie jest jednak to, jego największą mocą jest mnogość rozwiązań i mnogość podejść do sytuacji. Weźmy taki obóz goblinów, który musimy zinfiltrować. Możemy wyciągnąć miecz i wszystkich zasiekać, albo usmażyć ich inną kulą ognia, ale jasne, z drugiej strony możemy na przykład złapać stolec worga i wysmarować sobie nim twarz, co rozbawi goblina i i tak nas wpuści. Oszukać go, że wybierasz się z poselstwem, uśpić dziadów i wejść na swoich warunkach, stać się niewidzialnym, by czmychnąć obok, albo przy użyciu mikstury przeskoczyć cały posterunek. Moim ulubionym przykładem jest tu walka z pierwszego aktu, którą powtarzałem chyba z dwieście razy do momentu, aż nie okazało się, że mogę przekonać wrogów do tego, by wymordowali siebie nawzajem po kilku udanych rzutach na mądrość. A najmilej zrobiło mi się, gdy okazało się, że czytanie notatek, książek i zapisków realnie podpowiada, jak wykonać niektóre z questów tak, by nie uśmiercić dziecka przy okazji na ten przykład. Larian nie tylko solidnie to wszystko posklejał mechanicznie, ale w tym wielkim porównywaniu do Divinity jest kilka cudownych mechanik. Nieliniowość zadań i tego, na którym etapie się za nie zabierzemy. Tak tutaj wam słodzę od samego początku, więc chyba najwyższy czas, żeby trochę ponarzekać. Gra oferuje nam trzy akty. Wiem, że brzmi to jak mało, ale szczerze, po stu dwudziestu godzinach byłem może w połowie trzeciego i tak miałem co tam jeszcze robić, więc spokojnie. Problemem jest jednak nierówność tych rozdziałów. Pierwszy możemy odebrać jako klasyczną przygodę na niskie levele. To tutaj jakaś potyczka ze strachunami, tam ktoś potrzebuje, żeby mu jakąś bestię usiekać. Takie miłe awanturnictwo. Drugi stawia na nieco więcej mistycyzmu, religijnych rozterek i mroku. Trzeci zaś to już typowe Baldur's Gate z tajemnymi organizacjami, spiskami, przewrotami z władzą i tak dalej, i tak dalej. Jednak im dalej w las, tym ta największa siła B G trzy blednie i powiedzmy homeopatyzuje się. O ile w większości zadań na początku nie musiało dochodzić do walki, dało się przegadać sprawy albo jakoś niestandardowo je obejść, to struktura wielu questów w akcie choćby trzecim zakłada po prostu walkę. A szkoda, bo mimo dobrej zabawy, jakiej w Baldurze niewątpliwie nie brakuje, ma się poczucie, że poza wątkiem głównym zabrakło trochę czasu, by dokręcić pozostałe elementy równomiernie. I o walce też trzeba wspomnieć, bo to przecież nieodłączny element, wszak nie bez powodu wrzucono tam te setki czarów, wszystkie ułatwienia w walce, utrudnienia, ukradkowe ataki, ataki okazjonalne czy okazyjne i to wszystko, co dzieje się, gdy akurat twojego kolegę bądź koleżankę tuż obok w polu zasięgu biją.
Wow. Walka jest przejrzysta, procenty zdają się dobrze reprezentować to, na co możemy liczyć, a turowy zakres ruchu jest wyważony zgodnie ze szkołą D and D. Dźwięki soczyste. Czary jak wchodzą to ola Boga, a barbarzynka potrafi dwoma atakami usiekać potężnego przeciwnika niczym Minsc w latach świetności. Ale poziom trudności starć nie wynika zazwyczaj z tego, że wrogowie rosną w siłę. Rośnie ich liczba. Starcia z grupkami mogącymi dodatkowo wzywać posiłki czy przywoływać nieumarłych stają się irytujące, a tury ciągną się w nieskończoność. Traci na tym dynamika starć i bardzo słusznie punktują to osoby grające w feedbacku dla samych twórców. Jedni powiedzą, no to jest zgodne z papierowym pierwowzorem i taktyczne. Inni znudzą się i albo ominą tego questa, albo co gorsza, ominą tę grę. A to drugie zdecydowanie nie jest wskazane, bo świat zapomnianych krain nigdy nie wyglądał i nie brzmiał lepiej. Już samo zobaczenie tytułowego miasta w pełnym trzy D robi wrażenie. Te uliczki w jakiś tam sposób żyją, a wnętrza zdają się często opowiadać o wiele więcej niż sami bohaterowie niezależnie je zamieszkujący. Dodatkowo zarówno muzycznie, jak i ambientowo jest no w punkt. Przemierzając podmrok słyszymy pluski, kapania, zgrzyty i kopanie mrocznych krasnoludów w oddali, a sielanka obozowiska, w którym rozmawiamy z drużyną, oddaje dźwiękami ptaków, szczekaniem psiaka imieniem Drapek czy biadoleniem wampira Astariona. Jakie to warunki są złe i wszystko mu nie odpowiada. A to okraszone dumnymi tonami instrumentów dętych tak znajomych dla fanów części poprzednich lub plumkaniem bardów, gdy akurat odwiedzimy gospodę w centrum najbardziej różnorodnego miasta. Tylko kamera czasami się gubi, zawadza o sufity, a wielopoziomowe lokacje bywają dla niej problematyczne. Nie zawsze, ale no niestety zdarza się. Jeżeli jest coś, co wystarczająco mocno wryło mi się w pamięć podczas przechodzenia i jedynki, i dwójki, to byliby to na pewno towarzysze. Imoen, Aeri, Korgan, Jaheira, Minsc, no jest ich pełno. Prawdopodobnie może to też być spowodowane tym, że był to rewolucyjny dubbing jak na Polskę z najbardziej brawurową obsadą w historii. I tutaj miałem problem, bo wstępnie nie polubiłem nikogo. Wydawali mi się stokowi, nudni i pisani na jedno kopyto. Mam sobie jakąś klasę postaci i jakiś sekret. Tutaj ktoś ma bolesne znamie, tam mu się coś ze zdrowiem psuje albo magiczna siła go rozsadza od środka. I choć zaczynało się to od wkurzenia na nich wszystkich, tak praca została obroniona, bo nie tylko przestałem pałać nienawiścią, A wręcz polubiłem niektórych do takiego stopnia, że co odpoczynek podbiegałem, by pogadać bez wyraźnego powodu. Karlach jako super ziomek wygrała wszystko, bo nie tylko ratuje mi tyłek w walce, ale i jest autentycznie zabawna i jara się jak dziecko, spotykając choćby znajomych z części poprzedniej. I nie będę tutaj uciekał w spoilery, bo zwyczajnie nie chcę wam popsuć tych doznań. Jeszcze tylko jedna mała dygresja. Znajomość jedynki i dwójki absolutnie nie jest potrzebna, żeby cieszyć się Baldur's Gate trzy. Spokojnie. Fani jednak odnajdą sporo przyjemnych mrugnięć okiem, jak inicjały wyryte na tarczy, zeznania świadków sprzed stu lat, subtelne ploteczki mieszkańców miasta, które było świadkiem walk pomiotów Bala. Jest z czego wybierać, zaś pojawienie się nie jednej, a kilku postaci z tamtych przygód sprawiło, że spontanicznie zakręciła mi się łza wokół, a w innym przypadku aż złapałem się za głowę, bo tego to się tutaj nie spodziewałem. By uspokoić, nie są oni też wklejeni tutaj z czapy i pasują jak ulał do fantastycznego świata, gdzie na każdym kroku dzieje się jakaś intryga i mroczne siły spiskują, by narobić sporo syfu i dziadostwa w Fejrunie. Decyzje, które podejmujemy podczas grania, mają swoje realne konsekwencje, a nie działają tylko na zasadzie postać X zapamięta to. Nasze decyzje zmieniają mapę, mogą wpłynąć na przebieg powierzanych nam zadań, a ostatecznie nawet mogą osłabić przeciwnika przez to, że inaczej posterujemy jego miejscem, w którym mamy się z nim bić. Fabuła wraz z postaciami została przygotowana tak, by wszystko miało swój dodatkowy poziom i było wielowarstwowe. Właśnie przez to polubiłem te postacie, które w naturalny sposób zrzuciły kaganiec w postaci nie znamy się, jestem mroczna i zaraz cię zabiję, na rzecz wykluwających się żarcików czy śledzenia ich prywatnych questline'ów. Nawet to, że początkowo rozsiadłem się i wydawało mi się, że wszystko jest takie oczywiste, przestało mieć znaczenie, bo poza uroczym gadaniem ze zwierzętami, to jest najważniejsza funkcja otwierająca wiele możliwości, przygoda miała dla mnie pełno twistów i niespodziewanych zwrotów. A wszystko to ze świetnym dubbingiem i genialną narratorką Amelią Tyler, która często puentuje lepiej niż jakakolwiek sarkastyczna mistrzyni gry. Jest na co narzekać. Dłużące się walki, kamera czy bałagan w ekwipunku. Ale koniec końców nie są to rzeczy, które odbierają na tyle smak tej zabawy, żeby nie mieć frajdy z grania w Baldura. To najlepszy R P G od lat. Moim zdaniem. Jedyny, który tak dobrze transponuje wrażenia i otwartość sesji w tradycyjnej formie. To kawał gry, którą chętnie przejdę jeszcze raz, bo za pierwszym razem postawiłem na dobrą postać bez tła fabularnego, a takie mroczne żądze jako tło fabularne zdaje się zmieniać bardzo dużo. I w końcu w kwestiach historii Jest to Baldur's Gate trzy, co błyszczy zwłaszcza w trzecim akcie, gdy intryga nie tylko gęstnieje jak budyń na Syberii, ale i dotyka wątków poruszanych w pierwowzorach. To uczta dla fanów Dungeons and Dragons, to coś, co spodoba się graczom Divinity i Baldurowcom też, o ile pozbędą się klapek aktywnej pauzy. To nie jest najlepsza gra pod słońcem, nawet nie pod dwoma słońcami. Pewnie też nie najlepszy R P G kiedykolwiek, ale litery R P wybrzmiewają tutaj najlepiej. Czy zatem warto było czekać te ponad dwadzieścia lat na kontynuację Baldur's Gate, na Baldur's Gate trzy? Myślę, że najlepiej sprawdzić samemu, ale ja ze swojej perspektywy powiem, że Larian odrobił lekcję i ewidentnie dobrze zdał egzamin, a ja bardzo chętnie wrócę do tej gry i spędzę tam kolejne, drugie tyle czasu, żeby zobaczyć, co przegapiłem albo co ta gra jeszcze przede mną po prostu ukryła. Kawał dobrego er pe gie.